ze stron Rzymski Katolik, sobota 18 października 2025 i proszę posłuchać, podzielę się z czcigodnymi wiernymi dobrymi wiadomościami. Tradycyjni redemptoryści z Papa Stronsay, tak czytam, wzywają synodalnym kościołem. Najpierw jest autor pan Tomasz Stępień, króciutki, króciutki artykuł, a potem od redemptorystów to, czym się chcę podzielić. Synowie, to jest teraz autora pana Tomasza Stępienia, 26.10 pisane tegoż roku. Synowie Najświętszego Odkupiciela, tradycyjna wspólnota katolicka z siedzibą w Papa Stronsay w Szkocji, po swojej kapitule generalnej wydali list otwarty, w cudzysłowie, do katolickich biskupów, księży, zakonników i wiernych, w którym zadeklarowali, że zrywają z wspólnotą wiary z tym, co nazywają w cudzysłowie nowym synodalnym kościołem. No widzimy, że to nie oni tylko tak nazywają, tylko prewost jak na X-ie jakieś tam wpisy robi, to pisze w imieniu synodalnego kościoła, że każdy przynależący do synodalnego kościoła nie ma prawdy, tylko prawdy szuka. No to taka ludzka wspólnota, w której prewost jest przewodniczącym, prezesem czy pierwszym sekretarzem w Rzymie. Zakon znany jest jako redemptoryści z Papa Stronsay w Szkocji. Papa Stronsay oznacza wyspę kapłańską Stronsay. Wspólnota jest właścicielem szkockiej wyspy i wiedzie tam surowe życie w tym odległym miejscu, czyli klimat trochę jak ten film Katolicy z 1970 roku. Kto z czcigodnych wiernych oglądał, pamięta. Warto zobaczyć. Wspólnota jest właścicielem szkockiej wyspy i wiedzie tam surowe życie w tym odległym miejscu. Wspólnota została założona przez ojca Michaela Mary Sima w 1987 roku pod auspicjami arcybiskupa Marcel Lefebvre i Bractwa Kapłańskiego świętego Piusa X za namową kardynała Edwarda Gagnona. W 2007 roku zakon rozszerzył swoją działalność i założył nową fundację w Christchurch w Nowej Zelandii. Proces pojednania z Watykanem rozpoczął się w 2008 roku za pontyfikatu papieża Benedykta XVI, a w roku 2012 wspólnota opuściła kapłańskie Bractwo Świętego Piusa X, aby stać się instytutem kleryckim w diecezji Aberdeen w Szkocji.
W lipcu 2024 biskup Michael Gielen nakazał redemptorystom opuszczenie diecezji Christchurch w ciągu 24 godzin. Wspólnota zaprzeczyła oskarżeniom wysuniętym przez Gielena i podjęła kroki kanoniczne przeciwko nakazowi eksmisji. Po latach trudności z diecezją Christchurch wspólnota przegrała ostateczną apelację w Watykanie w 2025 i otrzymała zakaz pozostania w Nowej Zelandii. Na zakończenie obecnej kapituły generalnej 16 października redemptoryści stwierdzili w liście otwartym, że pogodzenie wiary naszych ojców z nową religią promowaną przez współczesny Kościół nie jest już możliwe. Doszliśmy do bolesnego przekonania, że instytucja, która obecnie zajmuje struktury Kościoła katolickiego, odeszła od wiary ojców. List potępia w cudzysłowie Kościół posoborowy i jego drogę synodalną za błędy w doktrynie, liturgii i nauczaniu moralnym. W liście otwartym nie sprecyzowano, czy zamierzają powrócić do współpracy z Bractwem Świętego Piusa X, czy też obrać inną drogę. Oświadczenie znajduje się poniżej. I to jest ten list teraz, który przeczytam. List otwarty do biskupów, kapłanów, osób konsekrowanych i wiernych od kapituły generalnej Zgromadzenia Synów Najświętszego Odkupiciela, odbywającej się na wyspie Papa Stronsay w Szkocji, w świętej Teresy od Dzieciątka Jezus 3 października, świętego Gerarda Majeli 16 października 2025. Czyli w Polsce są ci, co tego dnia wspominają świętego, wybór świętego Jana Pawła na papieża. A tu czytam rzeczy, które dopiero co miały miejsce. Drodzy wierni, niech żyje Jezus, nasza miłość i Maryja, nasza nadzieja. Z ciężkim sercem i wielkim smutkiem piszemy do Was. To, co nas jednoczy, to wielka miłość do naszej świętej Matki Kościoła Katolickiego i oblubienicy Jezusa Chrystusa, za którą męczennicy przelali swoją krew, a święci oddali życie. To właśnie ta miłość zmusza nas do wyrażenia prawdy, która jest trudna, ale niezbędna. Podobnie jak wy, również my przez wiele lat żywiliśmy wielką nadzieję. Wierzyliśmy, że możliwe jest życie jako wierne dzieci tradycji w strukturach współczesnego Kościoła.
Wierzyliśmy, że stare i piękne tradycje naszej wiary, w szczególności łacińska msza święta wszystkich czasów, zostaną nam słusznie zwrócone. To dało nam nadzieję, szczególnie w czasach Benedykta XVI. Oczekiwaliśmy, że będziemy mogli swobodnie praktykować wiarę naszych ojców w Kościele. Nie wiedzieliśmy, jak bardzo się myliliśmy. Przez lata prób i doświadczeń doszliśmy do nieszczęśliwego wniosku, że tradycyjna wiara katolicka, wiara wszystkich czasów i świętych jest nie do pogodzenia z nowym, współczesnym Kościołem, owocem Soboru Watykańskiego II. Te dwie po prostu nie mogą współistnieć w jednym ciele. Ponieważ głęboko cenimy i szanujemy tradycyjną mszę łacińską i nie możemy zrezygnować z mszy świętej, mszy wielu wieków i wielu świętych, ten nowy Kościół nas nie chce. Z powodu naszej wierności uznano nas za upartych, trudnych i buntowniczych. Wrobiono nas i kłamano na nasz temat w niekończącej się zjadliwości. Ten list jest apelem do wszystkich, którzy czują, że coś głęboko złego dzieje się w Kościele lub którzy uważają, że nowy Kościół i niezmienna wiara mogą pokojowo współistnieć. Niestety, pozwólcie nam stwierdzić smutną prawdę, że nasze doświadczenie jasno pokazuje, iż jest to niemożliwe. Z pewnością ten nowy Kościół zaszokowałby wszystkich świętych papieży, którzy wielokrotnie deklarowali, że indyferentyzm religijny jest wielkim złem, absolutnie nie do pogodzenia z wiarą katolicką. Mówimy wam, że nie będziemy milczeć, nie będziemy współuczestniczyć w trwającym niszczeniu Kościoła. Musimy zabrać głos w odpowiednim momencie, a czy może być lepszy moment niż teraz? Po 17 latach funkcjonowania jako wspólnota w strukturach Kościoła byliśmy nieustannie izolowani i prześladowani. Szczególnie w ostatnich latach biskup Christchurch sprawił, że staliśmy się jak wyrzutki lub śmiecie świata tego. Poprzez liczne dekrety i odwołania do Rzymu starał się wygnać naszych mnichów z diecezji. Chce on, aby 15 miejscowych powołań zakonnych zostało na zawsze wygnanych ze swojej ojczyzny i było odseparowanych od ich rodzin. Mówimy wam teraz, że wyższy obowiązek nam tego zabrania. Dopóki choćby jedna dusza będzie nas prosić o ofiarę mszy świętej, sakramenty lub pomoc duchową, z Bożą łaską nie opuścimy jej.
Dobry pasterz przynagla nas, abyśmy oddali życie za jego owce i trzymać głodnego wilka z dala. Jest to naszym obowiązkiem wynikającym z miłości, teologii i prawa kanonicznego. Dlaczego? Ponieważ łańcuch rozkazu został zerwany. Władza w Kościele ma charakter służebny, służący naszemu Panu, a nie absolutny, czyniący cokolwiek zechce. Wiąże nas, ponieważ sama jest związana z Chrystusem, z depozytem wiary, z niezmiennym magisterium. Kiedy przełożony odchodzi od własnego posłuszeństwa Chrystusowi Królowi, jego rozkaz nie jest już ramieniem Chrystusa, ale gestem człowieka. I wskazanie tu na świętego Tomasza na Sumę. Tacy duchowni nie są posłuszni Bogu, a potem zerwawszy łańcuch Bożego nakazu, próbują powoływać się na posłuszeństwo religijne w sprawach, które wyniszczają Kościół i zabierają mszę świętą. Tolle missam, tolle ecclesiam. Zabierz mszę, a zniszczysz Kościół. Tak mówił Luter. Nie. Musimy najpierw słuchać Boga niż człowieka. Dlatego też trzymając się z całych sił naszych głębokiej komunii z naszą świętą Matką Kościołem, nasz obowiązek wobec naszego Pana Jezusa Chrystusa i dusz wymaga, że odrzucamy Amoris Laetitia zezwalającą na komunię świętą parom żyjącym w grzechu. Odrzucamy Traditionis Custodes prześladującą mszę świętą i katolików. Odrzucamy Fiducia Supplicans zezwalającą na błogosławieństwo par tej samej płci. Odrzucamy dokument o ludzkim braterstwie stwierdzający, że Bóg pragnie wszystkich religii. Odrzucamy fałszywą teologię kościołów siostrzanych i częściowej komunii. Odrzucamy fałszywych pasterzy, którzy triumfalnie nieśli w procesji bożka Pachamamę w Bazylice Świętego Piotra. Odrzucamy to, że Franciszek przeprosił za bohaterskiego katolika, który wrzucił tego bożka do Tybru. Odrzucamy plagę obojętności religijnej w Nowej Zelandii i w całym Kościele. Odrzucamy działania biskupów nowozelandzkich, którzy zamykali kościoły i odmawiali udzielania sakramentów, tchórzliwie poddając się opresji COVID-19. Odrzucamy biskupa Christchurch, który w Środę Popielcową przyjął błogosławieństwo popiołem od anglikańskiego biskupa Christchurch.
Odrzucamy deprawację dzieci i skandal, jakim są dla niewinnych złe programy katechetyczne. Odrzucamy Franciszka, który nauczał, że wszystkie religie są jak różne języki i pytał, czy mój Bóg jest ważniejszy od twojego. Odrzucamy milczenie tych biskupów, którzy nie sprzeciwili się tej zdradzie wiary. Odrzucamy Kościół synodalny jako odrębny od ustanowionego przez Boga Kościoła katolickiego. Odrzucamy trwające niszczenie i poniżanie naszej świętej Matki Kościoła. Odrzucamy tych, którzy atakują lub podważają Kościół w jego dogmatach, moralności, sakramentach lub dyscyplinie poprzez nowy kult człowieka. Do wszystkich, którzy to czytają, jak długo będzie trwał ten nonsens. Niezależnie od tego, ile to będzie nas kosztować, wraz z apostołem musimy powiedzieć anatema. Ale chociażby i my, albo i nawet anioł z nieba głosił wam coś ponadto, cośmy wam głosili, niech będzie przeklęty. Jakom powiedział przedtem, tak i teraz mówię. Gdyby wam ktokolwiek głosił Ewangelię inną od tej, którąście otrzymali, niech będzie przeklęty. Nie milczcie, brońcie wiary naszych ojców. Choć wszystkie narody króla Antiocha słuchają, tak iż każdy odstępuje od religii zakonu ojców swoich, a poddaje się rozkazowi jego, ja i synowie moi, bracia moi, będziemy posłuszni zakonowi ojców naszych. Z pierwszej Księgi Machabejskiej 2:19-20. Wręcz przeciwnie, napisano, bardziej trzeba słuchać Boga, aniżeli ludzi. Czasami jednak rozkazy przełożonych są przeciwne Bogu, dlatego nie należy słuchać przełożonych we wszystkim. Święty Tomasz z Akwinu, Suma Teologiczna i podano. Expecta Dominum viriliter age et confortetur cor tuum. Oczekuj Pana, mężnie czyń i niech się wzmocni serce Twoje. Gaude Maria Virgo, raduj się Panno Mario, wszystkie herezje same zniszczyła na całym świecie. I podpisani ojciec Michael Mary, ksiądz Antoni Mary, brat Nikodem Mary, brat Paul Mary, Dominik Mary, ojciec Magdala Maria, ojciec Martin Mary, pewnie będzie o tym od Mary, brat Xavier Maria, czyli drugie imię sobie Matki Najświętszej brali, brat Alfonso Maria, ojciec Celeos Maria, ojciec Celestyn Maria, brat Rafael Maria, brat Maksymilian Maria, brat Charles Maria, brat Damazus Maria, brat Bogumił Maria, może Polak, brat Francisco Maria, brat Ernest Maria, brat Hiacynt Maria, brat Gabriel Maria, brat Dyzmas, brat George Maria, brat Ignacy Maria, brat Alojzy Maria, brat Zacheusz Maria, brat Gerardo, brat William. Polskie tłumaczenie listu za Papa Stonsej Blogspot. Jest za co Panu Bogu dziękować. Można być redemptorystą i do wiary katolickiej przyjść albo wrócić. Ciekawy, czy ojciec, który chował panią Genowefę Broniarek, jeszcze księdza słucha i co o tym myśli? I przy jakiej wierze jest? Naszej katolickiej, czy robienia ludziom wody z mózgu, że można odprawiać mszę świętą w rycie rzymskim, a potem iść do nowej mszy, albo się jej nie sprzeciwiać, oszukiwać siebie i bliźnich. Można być redemptorystą, można w każdym innym zakonie być i drogą Chrystusową iść. To jest wciąż możliwe. Oczywiście będzie się doświadczało losu, o którym nie myśleliśmy i od oficjalnych struktur kościelnych się w jakiś sposób musi zacząć. Albo przyjdzie od nich odchodzić, albo przyjdzie, że cię wyrzucą. Jeden z tych dwóch losów póki co z oficjalnych struktur musi nas spotykać. Niczego tam dobrego się nie spodziewajmy. Nie spodziewaliśmy się by od swego czasu od Bergoglia, nie spodziewajmy się od Leona. To wszystko są kroki zwodzące, diabelskie triki, jak pomieszać prawdę z fałszem. Wielu ludzi daje się na to nabrać. My już się nie nabierzemy, ale wśród bliskich, daj Boże, się nie nabierzemy, ale wśród bliskich mamy takich, którzy wciąż jakieś tam swoje sposoborowiem, swoje związki mają i żałują, opłakują, jak ich tam od ludzi, którzy chodzą na nową mszę, czy od hierarchów spotykają jakieś przykrości. A czego się możesz spodziewać od wilków w owczych skórach? Bogu niech będą dzięki za tą postawę ojców. Niech Pan Bóg im pokaże, co i jak mają dalej czynić. Piękne świadectwo i także świadectwo dla młodych osób. Jeśli szukać jakichkolwiek wspólnot zakonnych dla młodych mężczyzn, to tylko taką drogą iść, a nie drogą księdza Siąkały.
który z tradycją katolicką zetknął się wcześniej, a potem poszedł do seminarium diecezjalnego w Krakowie. I musiał się w jakiś sposób tajniaczyć ze swoimi sercem, które lgnie do tradycji. Nie wolno tak czynić. Młynarz, który w młynie pracuje, obieli się. Górnik, który w kopalni pracuje, umurzy się. Kiedy się zaczyna prowadzić taką grę, może spotkać człowieka jak gruźlika. Lekarza, który leczy gruźlicę. Leczy, ale gruźlica może go też dotknąć. Nie mówię o księdzu Siąkale, że się nauczył udawać. Mówię o tym, że musiał udawać, żeby w seminarium diecezjalnym być. Nie wolno taką drogą młodym mężczyznom, nikomu z nas dzisiaj postępować. Trzeba sztandar katolicki nieść wysoko. Stoimy przy mszy świętej w rycie rzymskim. Choćby nas nie wiadomo, jakie konsekwencje spotykały, stoimy przy wierze naszych ojców, przy mszy świętej wszechczasów, przy dyscyplinie katolickiej. I umadlamy nawrócenie tych, którzy wciąż jeszcze łudzą się, że Kościół posoborowy to Kościół Jezusa Chrystusa. Nie. To budowana świątynia Antychrysta. Było przez 27 lat z udziałem Polaka, który na koniec życia swoją wiarę okazywał. Katolik, wybitny przedstawiciel katolickiego syjonizmu Polski. No ale to nie jest nasza chwała, tylko dla Polaka, katolika hańba i wstyd. Bogu niech będą dzięki za to świadectwo ojców i braci redemptorystów. Bogu dziękujcie. Dziękujemy Bogu, że oprócz tych zwodniczych ojczulków Radia Maryja wśród redemptorystów taka grupka dla Pana Boga ma znaczenie. Dla zbawienia dusz, dla Kościoła ma ogromne znaczenie. Bogu niech będą dzięki. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.